Warto jest być eko, dlatego że planeta jest ważna dla nas wszystkich i bez przyrody nie byłoby życia, no bo daje nam powietrze, jedzenie.
Jestem eko, bo sprzątam, dzielę się jedzeniem i nic nie wyrzucam.
Warto być eko, dlatego żeby nasze środowisko było czyste.
Warto być eko, ponieważ większość śmieci, które nie są segregowane albo są na ulicach, trafiają do morza i przez to zwierzęta, które żyją w oceanach, morzach, cierpią. W naszej szkole segregujemy śmieci, zbieramy baterie oraz nakrętki.
Sadzimy drzewka, robimy domki dla jeży na jesień.
Sprzątamy i mamy jadłodzielnię, nic się nie wyrzuca.
Bo przyroda i ekologia to już nasza pasja. Potrzebujemy tylko miejsca, w którym będziemy mogli ją rozwijać. W ekopracowni uczylibyśmy się, byśmy eksperymentowali i uczyli również innych.